Włazić z powrotem!
Ale komendancie, tam się roi od potworów i pułapek. Czterech naszych wynieśliśmy rannych, a na dole zostało chyba z dziesięć trupów.
Co się tak patrzysz? W wiecznym ogniu spłonie
Coraz trudniej o gładką czarownicę.
Gówno mnie to obchodzi.
każdy.
Mamy rozkaz przeczesać jaskinię i zrobimy to!
A chciałoby się trochę poswobodzić, nie?
Czarcie nasienie, pfu!
Dość mam tej roboty.
Jakieś kłopoty?
Same kurwa kłopoty, jeden kurwa wielki kłopot.
Ale co cię to właściwie obchodzi? Coś ty za jeden!
Sposób na kłopoty. Przysyła mnie radowid.
A, to ty. Czekaliśmy na ciebie.
Cóż za entuzjazm.
A czego się spodziewałeś? Zjawiasz się, jak odwaliliśmy połowę roboty i zgarniesz całą chwałę.
Podobno nie daliście rady wejść do środka.
Do wczoraj. Potem znaleźliśmy to. Wygląda niepozornie, ale moc ma potężną. Otwiera wejście.
Dobra robota. Oszczędziliście mi trochę czasu.
Radzi jesteśmy.
Sądzicie, że Filippa ciągle się tam chowa?
Tego nie wiemy. Pewne jest tylko to, że tam była.
A skąd ta pewność?
Tropimy ją od Loc Muinne. Wyłupienie oczu to było za mało. Radowid powinien był ją tam zatłuc na śmierć. A tak to zamieniła się w sowę i uciekła. Leciała przez całe Kaedwen i Redanię, aż w końcu zaszyła się tutaj.
Czego się spodziewać w środku?
Wszystkiego to stara elfia świątynia, którą ta wiedźma Eilhart przerobiła na swoją kryjówkę. Popatrz na nich. Wpadli w magiczną pułapkę, a potem zaatakowały ich potwory. Ledwo uszli z życiem.
Ktoś z twoich ludzi tam został?
Weszło kilkunastu, wyszli tylko oni. Reszta to już raczej nie żyje.
Czas sprawdzić, czy Filippa wciąż się tam chowa.
Nie licz, że ktoś z nas zejdzie tam po twojego trupa. Piździec.
Jak myślisz, zdziała coś?
Kto? Wiedźmin?
Gdzieś tu musi być mechanizm otwierający drzwi. Brakuje jednej płytki. Idealna kryjówka, jeśli jest się sową. Mnie będzie trochę trudniej się tu poruszać. Portale, świetnie. Na dodatek łowcy pewnie przy nich grzebali. Działa, kto by pomyślał. Nienawidzę portali, flaki się przewracają. Ptasia lotka wystrzępiona na brzegu. To sowie pióro. No tak. Mogłem się spodziewać, że zastanę tu nekery. Uwielbiają takie miejsca. No, ile mam czekać? Cholera, ten jest nieaktywny. Może da się go jakoś uruchomić. Teraz powinno zadziałać. Udało się. Ogniwo uruchomiło portal.
Cofnij się! Nie podchodź!
Schowaj to, bo się pokaleczysz.
Zaraz, ty, ty jesteś tym wiedźminem, którego król miał przysłać.
Zgadza się. Za to ty chyba już pojąłeś, że tu nie jest zbyt bezpiecznie. Powinieneś zaczekać na górze, jak reszta.
Mowy nie ma. Ci tchórze uciekli, jak tylko zjawiły się potwory, a ja jestem wart więcej. Poza tym wiem, że ma się tu zdarzyć coś ważnego. Dowiem się co i król Radowid na pewno mnie doceni. Dostanę awans albo może nawet medal.
Co takiego ma się tu wydarzyć?
E, tak dokładnie to nie wiem, ale natknąłem się na notatki Filippy Eilhart. Pisała o Idzie Emean, Margaricie Lozontil, Francesce Findabair i Fringilli Vigo. Na moje oko mają się tu spotkać.
Myślisz, że Filippa ciągle tu jest?
Bo ja wiem, niby przeszukaliśmy kilka pomieszczeń, ale tu jest mnóstwo zakamarków. Jakby chciała, to mogłaby się schować, szczególnie w postaci sowy.
Dobra. Wychodzimy stąd.
Mówiłem już, nie ma mowy. Poza tym wyłamałem ogniwo przy teleporcie. Musimy zaczekać, aż po nas przyjdą.
Nie przyjdą po nas. Oddaj mi kryształ, wyciągnę nas stąd.
Tam są potwory.
Obronię cię.
A co, jak nie zdołasz?
Bądź grzecznym łowcą i oddaj mi kryształ.
Jestem grzeczny, proszę.
Listy miłosne? Hmm, ciekawe. Filippa rzuciła jakąś kobietę dla Dijkstry. No dobra, teraz trzeba go jakoś uruchomić. To musiało być jej laboratorium. Kolejne pióro. Filippa raczej nie trzymała tu ptaków, tylko korzystała z polimorfii. Kolejny nieaktywny portal. Brakuje ogniwa zasilającego. Może spodobało się nekerom. O, tunel. Ciekawe, dokąd prowadzi. Jest i ogniwo.
To musi być najniższy poziom. No tak, nie mogło się obyć bez strażnika.
Łóżko, stół, kilka krzeseł. Skromnie, ale jednak wygląda jak mieszkanie. To agaty. Filippa zawsze nosiła takie na szyi. Tylko dlaczego są zakrwawione? Albo z kimś walczyła, albo użyła ich do swoich eksperymentów. Zakrwawione narzędzia chirurgiczne. Filippa przeprowadzała tu jakąś operację. Notatki, prawie całkiem zwęglone. Nic się nie da odczytać. Hmm, co to? Anyżek i kora brzozy. To silna substancja odkażająca. Megaskop. Osmolony i nadpalony. Może któryś z kryształów przetrwał. Kryształ z megaskopu. Mocno ukruszony.
Trzeba było iść za nim. Żyjesz. Znalazłeś coś?
Spopielone notatki, gniazdo nekerów i szczury. Nic interesującego.
Jakoś ci nie wierzę.
Cóż, to już twój problem.
Mylisz się. Brać go!
A chciałoby się trochę poswobodzić, nie?
Chcę go żywego! Żywego! Rozkaz! Zabił go!
Walczyłeś kiedyś z Wiedźminem?
Załatwimy to szybko, szybciej albo boleśnie.
Schowaj miecz, bydlaku!
To okręt jego królewskiej mości Radowida Piątego Króla Redanii. Czego tu szukasz?
Chcę się widzieć z królem, chodzi o Filippę Eilhart.
Skoro tak, to chodź za mną, tylko bez gwałtownych ruchów. Mam cię na oku.
Wiedźminie, jakieś postępy? Znalazłeś Eilhart?
Rzeczywiście ukrywała się tam, gdzie wskazali twoi ludzie, ale niestety, a może stety, przyjechałem za późno. W kryjówce wybuchł pożar, prawdopodobnie spłonęła.
Koniec godny czarownicy. Masz jakieś dowody?
Nie, ale mogę dać słowo.
<laughs> Słowo? Możesz dać słowo? Wybacz, ale w słowa to właśnie Eilhart nauczyła mnie wątpić. Zatem nie mamy o czym rozmawiać. Żegnam.